Okej, chyba wróciliśmy. No, internet mi dzisiaj nie da żyć. Internet mi dzisiaj nie da żyć. Więc przerwało akurat po kwalifikacjach, a teraz zaczniemy od wyścigu. No to co? Strategii nie ustalam. Jedziemy na twardej mieszance, na pełnej, a potem będziemy próbowali zmieniać na mokre i zobaczymy, co przyniesie wyścig. Przy mokrym deszczu nie, znaczy przy mokrym wyścigu nie ma co planować.
It's a somewhat overcast day for the drivers, who've now taken position on the grid. And there's Valtteri Bottas. Not as close to the front as they might have wished for, but we know the race order can change a lot during those first few corners. And there's Zhou, down the grid. They'll be starting the race from the bottom the teams have a fair bit of ground to make up.
No, kotek cały czas rozrabia z moim internetem dzisiaj. A w zasadzie od wczoraj już kotek rozrabia.
Moments away now. Hold on tight.
Lecim.
It's the British Grand Prix. And it's lights out and away we go.
Mamy 6. i 13. miejsce. Oby tych oponek nie zużyć za wcześnie. Guan Yu Zhou spadł na 15. <clears throat> Jest tu dosyć duża grupa, która wystartowała na hardach, reszta mediumy.
We are P15 at the moment.
Guan Yu Zhou już na 14.
Alfa Romeo just moved up a place. Let's have a look. Let's take another look.
Zobaczmy, co tam u naszego przyjaciela, który nie jest pewny swojego fotela.
There goes Zhou. They take advantage and muscle their way through. Excellent work.
Bardzo ładnie. Lepiej wyszedł z zakrętu.
That was a big moment. The team are clearly delighted.
Looks like that was a position gained for Alfa Romeo.
To już widzieliśmy. To już widzieliśmy. Chyba z Hamiltonem nie powalczymy na tych oponach. Hamilton ma jednak dużo bardziej miękką mieszankę. Ale wywiózł szeroko Bottasa. A, Bottas się nie poddaje. Brawo!
We are P13.
Nice move.
A position gained for Alfa Romeo.
Tutaj wykres pokazuje zupełnie coś innego. Chociaż tu ma mieć niby 44 okrążenia.
So you're currently P12.
Zaraz będziemy musieli zacząć oszczędzać te oponki. Guan Yu Zhou się ładnie przebija. Chyba wie, że jego kontrakt jest niepewny. Okej, nie szalejmy.
We need to get these tires to last.
Yeah, copy. That's one.
Nie szalejmy, ale paliwo mamy za dużo, więc z paliwem będziemy szaleć.
DRS enabled.
Na tym torze są dwie strefy DRS-u, więc może Hamilton tak szybko nam się do tyłka nie dobierze. Może. Natomiast nie podoba mi się ten wykres, bo on nie przewiduje, żebyśmy wytrzymali do 25 okrążenia.
No overtake.
Copy.
No overtake.
O, myślę, że szaleńczą strategią dobrze dobraną do warunków pogodowych możemy tutaj coś zdziałać. Zobaczymy. Ja wiem, że się powtarzam, ale wyścig jest długi.
P11.
Alfa Romeo just moved up a place.
Czyżby to był mój błąd? A nie, bo on patrzy na czerwone zużycie. Okej. Dobra. Jestem w domu. Jestem w domu, trochę się uspokoiłem.
P12.
No i Guan Yu Zhou się odgryzł ładnie na 11. Na 12.
McLaren gain a position.
Mieszają się tam. Tam są dwa McLareny chętne na naszą pozycję.
So now we are P11.
I tak teraz będą się tasować. <clears throat>
Looks like that was a position gained for Alfa Romeo.
And remember to use overtake.
Copy.
We are in P6.
Someone spun out. Let's take a closer look.
Uuu!
Now look at this. Daniel Ricciardo involved here.
Przeszarżował i bardzo dobrze. Jednego McLarena mamy mniej.
And the team had such high hopes today. What a shame.
We have no DRS. No more overtake.
No i będziemy sobie spokojnie jechać. Będziemy sobie spokojnie jechać w oczekiwaniu na deszcz.
Joe, keep pushing.
And McLaren with a great overtake.
Kto wyleciał?
Think lock up.
Albon na 19. Nie zagraża nam.
Good job. Use overtake instead.
Trochę podpompujemy Guan Yu Zhou, żeby miał szansę uciec Norrisowi. Ale nie ucieknie.
No overtake.
Copy.
Oj, walka z tym McLarenem. Jak tam oponki? Oszczędzamy. Bottas ma bezpieczną przewagę nad Oconem, nad obydwoma Alpinkami w zasadzie. Ale też ma dużą stratę do Hamiltona.
Keep pushing, John.
Ale oni wszyscy jadą na mediumkach.
McLaren gain a position.
Norris ma w troszeczkę lepszym stanie opony. Jak ładnie bok w bok walczą.
Good job, John.
Z DRS-em jesteśmy szybsi.
A position gained for Alfa Romeo.
Ale tu teraz Norris otworzy? A nie, nie otworzył. A, bo nie byliśmy na tym. My fault, nie byliśmy w strefie DRS-u. Szóste i 11. miejsce. To jest tak akurat <clears throat> nasza pozycja. Ale może uda wywalczyć się coś więcej.
Chociaż nie zapeszam, nie zapeszam. Co tam u Valtteriego? Nudny, samotny wyścig. Sprawdźmy jak prognozy, nic się nie zmieniło. No 25 okrążenie jak zacznie padać. Arturo, jak jesteś, odzywaj się, hello! O Valtteriego nudno, to przynajmniej sobie pooglądamy walkę u Guan Yu Zhou. Obym tylko za szybko nie zjechał po te opony, tak sobie myślę. Będziemy obserwować, ile milimetrów wody jest na torze.
Valtteriego może pooszczędzajmy.
To get these tires to last.
Dzięki temu Guan Yu Zhou zjedzie. <clears throat> Niedużo, niedużo, kilka kółek. Bo jeżeli bym Guan Yu Zhou teraz przykręcił oponki, to na pewno Norris by nas ścignął. A tak to walczymy.
You can use overtake.
Podkręćmy mu też Ersa. Niech korzysta. Uszanowanie, Agnieszko.
Copy.
Wiesz co, ja mam dzisiaj problemy z internetem. W zasadzie chyba wychodzi na to, że od wczoraj, bo filmik, który wrzuciłem, wysłał się z błędem, więc wrzucałem go jeszcze raz i zerwało mi transmisję po kwalifikacjach, także dzisiejszy wyścig będzie w dwóch częściach. I widzę, że co chwilę są ścinki na streamie. No ale niestety nic więcej nie zrobię. Choćbym chciał, a chciałbym bardzo.
And McLaren with a great overtake.
Zapowiada nam się dzisiaj mokry wyścig. Od 25 okrążenia ma być deszcz, prawie że do końca wyścigu. Ale walczą bok w bok przez cały wyścig, ale walka.
Good job, Joe.
Alfa Romeo just moved up a place.
Alonso niebezpiecznie zbliża się do Valtteriego. Ale jeszcze oszczędzamy opony. Jeszcze oszczędzamy. A jak Lech? Właśnie, bo dzisiaj meczyk. Dzisiaj miał sobie zapewnić, żeby być jedną nogą w pucharach. Znaczy w kolejnej rundzie.
Nic z tego, Lando, nic z tego. Jeszcze się musisz trochę pomęczyć. Mam nadzieję, że emocje będą w wyścigu. Specjalnie założyłem hardy i jak tylko zacznie padać, one mi powinny wystarczyć tak na styk. Zmienię na mokre oponki. Internet mi dzisiaj szwankuje, Pączku. Internet. Nie wiem, czy tego routera nie zanieść do serwisu. No, więc ci, którzy nie byli albo nie słyszeli, bo zerwało, to mówię, że plan jest taki, że jedziemy na hardach do samego deszczu, a potem zmieniamy na przejściówki i zobaczymy, jak się wynik rozwinie. Bo generalnie te przejściówki chyba nie wystarczą do końca wyścigu, ale będziemy improwizować w trakcie wyścigu. Improwizacje są najlepsze. 0-0 brakuje wykończenia. A która minuta meczu? Ale McLaren ładnie się podbudował, skoro walczy z Alfą. Albo Guan Yu Zhou jest taki słaby. Gasly 2 sekundy. <clears throat> Nie za wiele oszczędziliśmy tych oponek w przypadku Valtteriego. A odległość między nimi nie jest zbyt duża, więc podwójnego pit stopu nie zrobimy. Chyba że będziemy się zastanawiać, jak zacznie padać. Jeszcze 11 okrążeń, 12 w zasadzie. Na 25 ma zacząć padać. Jak widzicie, oponki oszczędzamy. Tak akurat patrząc po tej prostej, no 25, 26. Ja zniszczmy mu trochę tych oponek.
Push hard now. Copy.
Musi być większa różnica między nimi, żebym bez oporów Guan Yu Zhou ściągnął pierwszego. A skoro Bottas walczy o nic, 1,5 sekundy przewagi nad Gaslym, a Guan Yu Zhou walczy z Norrisem, to dajmy mu poużywać trochę tych oponek.
Spoko, Arturo. Wyśpij się. Dobranoc. Słodkich snów. Niech ci się jakieś fajne kotki przyśnią. I wolne. Takie mruczące. No, tak, to rozumiem, że to jest ta nowa piosenka, o której Lica mówił. To ją sobie posłuchać na spokojnie. Jeszcze jedno kółko mu zostawimy. Ja też się cieszę, że komponują, bo to jest naprawdę kawał fajnej muzy. No, Valtteri, podkręć trochę tempo.
You can push. Understood.
McLaren gain a position.
I się Guan Yu Zhou odgryzł. Dobra, starczy tego zużywania.